When to the sessions of sweet silent thought, I sigh the lack of many a thing I saw, and with old woes new.
O, no to gówno wali! Ile to wali? Nie chce mi się grać! Kręci mnie. Ja pier... Nie gram w to. Dobra, proszę. W rolce pięćdziesiąt pięćdziesiąt mam to w dupie. O loda.
Moje podejście zrobione. Ja już cosplay jeden do jeden.
Nie chce mi się w to grać. Się to... A sam nie wiem. Umrzyj! Wykręci mnie. On... <laughs> Nie chce mi się w to grać, gówno!
On mnie ubił, jak on cię zabił?
Nie no i no team mnie bije.
Cześć, Rejsen.
Matek, czemu
Trafiam pompy najważniejszej. Aaaa! Ja pierdzielę, dopiero gram pół godziny, a już walę bomby! Ale kurde, od tych bomb biurka już mnie boli trochę łapa. Ale jak... Jak wydupiłem, to aż <laughs> full screen się